Tak. Tak.
Nie.
Który wybierasz? Wybierasz czerwony? No.
Tak,
Wow.
tak!
Wybrała kolor biały.
Dobra robota, króliczku, uwielbiam cię!
Ty pewnie myślisz, że to mleko, co?
A co to?
<laughs> Pamiętaj, że musisz wypić cały napój w ciągu jednej minuty.
Okej, wiem. Ha, spokojnie, to tylko maleńka butelka.
Dawaj, czas start!
Ej! A czemu to nie leci?
<laughs>
Butelka jest mała. No dalej.
Co robisz? Musisz to wypić.
Gryzę.
Dlaczego? Coś ty zrobiła.
No.
Przegryzłaś smoczek. O dobra, cheaterko. Zapamiętam to.
No dobra, straszydło, wypiłam to mleko. A w ogóle smak był dziwny. To było mleko bez laktozy, czy co?